Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was z obiecanym filmem o olejkach eterycznych, ale tym razem nie tak jak było ostatnio w sprzątaniu, czy tam porządkach, czy jakichś tak zapachach domowych, tylko dotyczących właśnie zdrowia, czyli jakiegoś tam ratowania się w trudnych sytuacjach zdrowotnych i też zapobiegania i takich moich sposobów właśnie na zdrowie, czy to dzieci, czy moich, czy Łukasza. Także podpowiem Wam parę takich rzeczy, jak wykorzystywać to, co mamy dostępne, jak zamieniać to, co możemy kupić w aptece, na coś, co jest bardziej naturalne i co bardziej sprzyja naszemu zdrowiu. Przygotowałam się troszeczkę, bo oczywiście nie jestem tutaj takim jakimś studentem, ale przeanalizowałam troszeczkę rzeczy takich najważniejszych, których nie nauczyłam się na pamięć, tylko postaram się Wam przekazać, żebyście też mniej więcej wiedzieli, o co chodzi. Olejki eteryczne wykazują zarówno działanie przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, przeciwpasożytnicze, a także grzybobójcze. Dzięki nim możemy hamować rozwój różnych infekcji i przyspieszać proces zdrowienia. Do olejków o działaniu wirusobójczym zalicza się przede wszystkim olejek cynamonowy, melisowy, z bylicy pospolitej, goździkowy, majerankowy, cytrynowy, z werbeny anyżowej, tymiankowy, z pelargonii pachnącej. Jeśli chodzi o olejki przeciwbakteryjne, czy tam, które zwalczają właśnie infekcję bakteryjną, to są takie olejki jak eukaliptusowy, goździkowy, tymiankowy, mięta pieprzowa. Jeszcze tu powinien być olejek z drzewa herbacianego. Nie widzę tutaj tego, aczkolwiek to wiem, sprawdzałam, że on też ma działanie przeciwbakteryjne. Wszystkie takie informacje gdzieś tam są dostępne w internecie, możecie szukać, weryfikować, sprawdzać, co jest warte, co jest niewarte, ale nie dzisiaj o tym. Dzisiaj będzie o tym, że Jak można wykorzystać, jak ja wykorzystuję olejki eteryczne w domu dla naszej rodzinki. I tutaj mam taki też spis, moja taka trochę ściąga. Jeśli chodzi o dyfuzowanie olejków, no to standardowo mamy taki czas, kiedy włączam po prostu na przykład taki olejek lawendowy, który działa super uspokajająco przed snem, wycisza. Ale jeżeli na przykład, nie wiem, kładę się, czy dzieci już śpią i ktoś zaczyna kaszleć, no to ja już wiem, że idę do kuchni i szykuję sobie dyfuzor do tego pokoju, gdzie ktoś kaszle, z olejkiem eukaliptusowym. I moglibyście mi to nie uwierzyć? Myślę, że najlepiej to przetestować. Ktoś w domu u Was zaczyna kaszleć, zróbcie sobie taki, nie wiem, eksperyment? No może nie eksperyment, bo to taką dyfuzję właśnie olejku eukaliptusowego. Naprawdę działa cuda. Jeżeli chodzi o olejek sosnowy, to już kiedyś mówiłam, że on ma działanie wzmacniające organizm i u nas najczęściej sosnowy ląduje w filtrze do odkurzacza. No to tak przy okazji po prostu odkurzania domu, zapach sosnowy rozprowadza się po całym domu. I też można już usłyszeć takie wskazówki, porady, że spacer po lesie sosnowym, wdychanie tego takiego naturalnego aromatu też działa na odporność naszego organizmu. Także polecam. Jeśli chodzi jeszcze o parówki, no to taka chyba najsłynniejsza, kiedyś to się robiło z herbaty miętowej. Teraz można sobie właśnie kupić sam olejek miętowy i zrobić sobie taki napar w gorącej wodzie, wiecie, w garnku gdzieś gorąca woda, trochę kropli olejku miętowego, ręcznik na głowę, no i wdychamy, nie? Wdychamy, wdychamy, żeby to nam oczyściło drogi oddechowe. Olejek rozmarynowy działa rozgrzewająco i tutaj najlepiej, myślę, wziąć sobie jakiś taki olej bazowy, może być kokosowy, może być jakikolwiek, który tam gdzieś możemy posmarować ciało, dodać parę kropli właśnie rozmarynowego i działa rozgrzewająco na organizm. Jeśli chodzi o kąpiele, do takiej, wiadomo, zwykłej kąpieli, żeby nam ładnie pachniało, możecie sobie wlać jakikolwiek olejek eteryczny, ale jeżeli na przykład zmagamy się właśnie z jakimś wirusem, jakieś przeziębienie, no to wiadomo, wtedy wchodzi olejek eukaliptusowy, miętowy, miętowy nie w dużej ilości, jest bardzo mocny, drzewo herbaciane i taka kąpiel też bardzo fajnie oczyszcza organizm i wspomaga w tym właśnie wyjściu tego wirusa.
Jeśli chodzi o problemy żołądkowe, no to też chyba każdy pamięta te takie krople miętowe, które się dostawało w szkole. Jak ktoś poszedł i powiedział, że boli go brzuch, coś mu jest źle, krople miętowe. I teraz myślę, że zapomnieliśmy o tym. Gdzieś jeszcze w niektórych domach u nas też jest amol na takie sprawy. A jak sobie przeczytacie skład, co jest w amolu, no to tam są przede wszystkim olejki, więc no zaniechaliśmy coś, co kiedyś było bardzo skuteczne, a teraz idziemy po prostu do apteki po syropek na kaszel. No, tego nie polecam. Jeśli chodzi o takie rzeczy, o na przykład olejek goździkowy, fantastyczny przy bólu zęba. I to można tak, też na patyczek, czy tam do uszu, czy ten, zakropić sobie olejek goździkowy i posmarować bolące miejsce, ale też łatwo można sobie po prostu wziąć goździk, gdzieś tam rozgryźć w buzi i trzymać. Także olejek goździkowy pomoże w tej takiej sytuacji, jak to się mówi, nagłej, kiedy potrzebujemy iść do dentysty, coś z tym zrobić, dentysty nie ma, czekamy na wizytę, żeby nie faszerować się taką chemią apteczną, olejek goździkowy nam pomoże. Problemy dermatologiczne, czyli wszystkie jakieś tam wysypki, u nastolatek pryszcze, to polecam olejek z drzewa herbacianego. Wiem, że niektóre firmy mają już w sprzedaży, jak to się mówi, taki magiczny olejek, olejek, który jest właśnie z drzewem herbacianym. Co ja tu jeszcze mam zapisane? Przeciwwirusowo eukaliptus, to już mówiłam. Lawenda, no to nie tylko do kąpieli i tak do dyfuzorka. Można też leciutko sobie zakropić poduszkę, jeżeli macie jakiś tam problem z zasypianiem, z jakiś stresujący bardzo dzień był, to parę kropelek olejku lawendowego tak wycisza organizm i pozwala szybciej zasnąć. Jeśli chodzi o pomarańczowy, to oczyszcza drogi oddechowe. Dla mnie olejek pomarańczowy to jest taki olejek, który dodaje energii. Bardzo go lubię w tym środku do sprzątania mebli, ponieważ w domu wtedy jest taki zapach takiej świeżości, czystości i zawsze się wszystkim chce po prostu działać. Także dla mnie olejek pomarańczowy to taka bateria troszeczkę. I jeszcze mamy, na czasie, wszawica lub zapobieganie wszawicy. To znaczy tak, jeżeli chodzi o jakieś problemy skóry głowy, czyli łupież bądź jakieś takie Takie rzeczy, że boimy się, że to, nie wiem, czy my, czy dziecko złapie wszawicę, no to można do szamponu, tam nalewacie sobie na rękę szamponu, ile tam potrzebujecie i parę kropelek olejku z drzewa herbacianego. Nie za dużo, bo to jest dosyć intensywny zapach. I tak sobie myjemy głowę. I to też nie dość, że czyści z tego łupieżu, tej bakterii, która gdzieś tam się osadziła, też zabezpiecza przed wszami. A jeżeli już załapaliśmy się na takie wszy, no to polecam olej kokosowy, też olejek z drzewa herbacianego mieszamy i nakładamy na włosy. Można nałożyć, założyć jakiś woreczek albo ręcznik, troszeczkę podtrzymać. Jak ktoś mówi, te wszy trzeba też trochę poddusić. Olejek herbaciany też tam zadziała i dopiero to zmywamy, wyczesujemy, także też problem znika. I wcale nie musimy kupować tych takich śmierdzących, nawet nie wiem, co bardziej śmierdzi. Czy ten olejek herbaciany, czy ten środek zakupiony w aptece, który oczywiście ma też jakieś tam niebezpieczne substancje dla nas. Jeśli chodzi o problemy żołądkowe i olejek miętowy mówiłam, ale niewiele osób wie o tym, że jak ktoś ma jakieś takie problemy z jedzeniem, jakieś takie zatrucie, jakieś problemy związane z wymiotami bądź podróżą właśnie, jeżeli wybieracie się w jakąś podróż i wiecie, że macie gdzieś tam długi czas do przejechania, a wasz żołądek niezbyt dobrze toleruje podróże, no to polecany jest olejek imbirowy. No ja najczęściej przyznam się, że wolę imbir po prostu, czyli tą przyprawę imbirową gdzieś tam dodać do jedzenia i to uspokaja żołądek. Ale ja wiem, że sam olejek imbirowy też pomaga w takich sytuacjach. Muszę sprawdzić, co jeszcze mi gdzieś tam umknęło, bo jeśli chodzi o moje notatki, mam wrażenie, że powiedziałam już wszystko. Mówiłam o tych chorobach wirusowych, bakteryjnych i tak na przykład angina jest chorobą bardzo taką powszechną w sezonie jesiennym, zimowym, a jest to zakażenie bakteryjne. No i może się tam, wiadomo, przekształcić w rozwój bakterii coli, gronkowców i tak dalej. W każdym razie pomocny na to olejek z drzewa herbacianego, cynamonowy, jodłowy, melisowy, miętowy. Nie powiem Wam, jakie są tutaj Sposoby dozowania też jest to, można znaleźć w internecie. Myślę, że też nie można powiedzieć czegoś takiego, że nie wiem, jeśli chcesz, żeby w Twoim domu super pachniało, no to wlej, nie wiem, ileś tam mililitrów wody i daj ileś kropli jakiegoś zapachu. Dlatego, że każdy ma inną granicę gdzieś tam i zapachów, i jakiegoś takiego odczucia komfortu. Ja nie lubię bardzo mocnych zapachów, wolę, żeby to było delikatne. Łukasz też tak ma, że czasem wchodzi, ojejku, jak tu mocno pachnie. No ale wtedy na przykład mówię, ktoś kaszle, no i musi być ten zapach. No i wiadomo, taka informacja też już jest istotna. Normalnie raczej staramy się, żeby w domu zapach był taki naturalny, czyli ten dyfuzor też nie chodzi cały czas. To są takie sytuacje, kiedy jeśli mamy jakąś potrzebę, to wtedy się go uruchamia. I chciałabym, żebyście pamiętali, że z wszystkim można przedobrzyć. Można przedobrzyć z olejkami, z lekami, z ziołami, z wszystkim. I śmieję się czasem, że nawet najzdrowszą zupą świata można się zatruć, czyli rosołem, bo jeżeli zjemy go za zimny bądź w zbyt dużej ilości, no to wiadomo, że źle się to skończy. Także bądźcie rozsądni w tym, co wybieracie. Jeżeli znajdujecie jakieś informacje o olejkach, o jakichś firmach, uważajcie też na współpracę. Nie chcę Wam tu pokazywać i promować jakichś firm. Myślę, że na tyle jesteśmy sprytni, świadomi i jesteśmy w stanie poszukać sobie takich olejków, które nam będą pasowały, które będą trwałe, naturalne i będziemy potrafić wykorzystywać je jak najlepiej. Z swojej strony polecam Wam jeszcze zerkać na składy różnych leków, bo są na przykład takie spraye do gardła, na ból gardła, tak? Spray do gardła i jak sobie odwrócicie etykietkę tam z tyłu, jest napisane, co w tym sprayu jest. No i tam wiadomo, jest zazwyczaj jakiś alkohol dezynfekujący, a później są różne substancje, plus są olejki. I na przykład też, jeszcze Wam nie powiedziałam, u nas w domu stosuje się płyn do płukania ust. I on jest z olejku miętowego, tymiankowego i jeszcze jakiegoś, którego zapomniałam, ale mam go gdzieś, cytrynowego chyba. Cytrynowy, tymiankowy, miętowy. Tak, na pewno były trzy. Także zrobiony specjalnie olejek do płukania ust, żeby nie kupywać w chemii ze sklepu. No nic, co mam tu jeszcze polecić? Polecę Wam po prostu dużo czytać, szukać informacji i wrzucam tu parę przebitek, które mam nadzieję, że wykorzystacie i u siebie. A jeszcze zapraszam Was do obejrzenia tego filmu, który nagrałam wcześniej, czyli o olejkach eterycznych w sprzątaniu domu.
Będę bardzo wdzięczna, jeżeli będziecie tutaj do nas zaglądać, zostawicie jakąś łapkę, serduszko, jakiś komentarz i do zobaczenia w następnym filmie. Przyniosłam jeszcze coś, co Wam <laughs> bardzo polecam. Takie buteleczki w ciemnym szkle możecie sobie zamówić nawet na Allegro. Różne rzeczy tu mamy. W większości właśnie powstaje na bazie olejku. Zobaczcie, taki psikacz do nosa. Bardzo podobny do tego, co w aptece możecie znaleźć, aczkolwiek samo zdrowie. Podpisany nos starsi, dlatego że dla starszych w większości też każdy ma taki swój. Tu jest, zobaczcie, podpisane Milena, czyli każdy miał swój. Do gardła, podpisane gardło. I tutaj też jest właśnie kombinacja olejków z, jak dobrze pamiętam, nanosrebrem. O, nawet coś tu sobie jeszcze pływa, zobaczcie. Podejrzewam, że to tymianek albo rozmaryn, nie pamiętam już teraz. Wszy, czyli zapobiegawczo do spsikania skóry głowy, żeby właśnie wszy nie przenosiły się na nasze włosy. Do paznokci, a to właściwie do skórek. Tutaj był wymieszany olej z olejkiem do smarowania skórek. To chyba była odżywka do włosów, ale się skończyła. Pamiętam, że odżywkę do włosów robiłam z wody ryżowej i goździków. Tak. Jak znajdę tam przepis, to Wam też w opisie zostawię na odżywkę do włosów. Woda ryżowa i goździki. No i tutaj też mamy taką buteleczkę, też z pędzelkiem do posmarowania. W zależności co nam dolega, co potrzebujemy, to wykorzystujemy. Tutaj do nosa to akurat jest wymieszane takie jak gdyby do smarowania. Jeżeli macie podrażniony nosek, to możecie też wykorzystać. Bardzo Wam polecam.
Zapomniałam Wam jeszcze dodać, że oprócz tego płynu do płukania ust można sobie też zrobić swoją pastę do zębów, taki proszek do mycia zębów. I tam wtedy dodaje się też olejku miętowego, eukaliptusowego albo tymiankowego. A to jest taki proszek z... Taka pasta się robi z oleju kokosowego, sody, także też świetnie działa, nie ma fluoru. <laughs> No, ale wiecie co, to jest też tak, że do wszystkiego trzeba się przekonać. Jak ktoś jest nieprzekonany, no to nie ma sensu namawiać. Jak gdzieś spróbuje i zobaczy, że to działa i może działa nawet lepiej niż lekarstwa, to wtedy gdzieś tam się szuka takich informacji coraz więcej, jakichś nowych możliwości i te olejki się wykorzystuje. No bo wiecie, możecie kupić maść rozgrzewającą w aptece. No jak ktoś nie ma czasu sobie zrobić takiej, no to sobie kupi. Nie patrzy, jaki tam jest skład. No apteka. Apteka powinna być czymś dobrym dla ludzi. Nie mnie to oceniać. Ja wolę sobie zrobić coś sama. Zadzwonił budzik, chlebek do wyciągnięcia. Czyli czas kończyć ten film. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i jakieś informacje dla siebie znajdziecie, wykorzystacie. Jakbyście mieli jakieś pytania, może a propos stosowania, ktoś by był niepewny, ile, czego, co, jak, to piszcie mi w komentarzu. Chętnie podpowiem. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!